I nadal zero zero w tym meczu. Łączyński do Ongendy i ten z góry.
Bez wątpienia są to akcje, w których Kanadyjczyk czuje się znakomicie.
On teraz w obronie przeciwko Gilbertowi. Wyka znowu nie rzuca i podaje prosto w ręce Gruszeckiego. Karol Gruszecki w kontrze z góry. I Marchewka na boisku w Górniku.
No tam trzeba podać piłkę, nie rozumiem tego.
Dość nie zrobił tego Wiśniewski, zagrał sam i trafił. Anwil też dobrze broni. Nie ma miejsca do gry tu Gilbert za dwa punkty jednak trafił. Świetnie. Zagrał jeden, do, jeden na jeden.
I spojrz.
Michalak jeszcze raz. On pod kosz i skutecznie trafia.
W dwudziestu pierwszych minut, minutach, mimo pewnych problemów, zdobyli siedem punktów po błędach gospodarzy.
Świetne. Wyka jeszcze raz na wolnej pozycji trafia. Za trzy punkty. Jest remis. W defensywie Nika Ongendy.
Tak jest, tutaj nie ma...
Łączyński nad kosz do Kanadyjczyka.
Rozpędza.
Koczer nie ma dokąd pójść. Paton z ręki do ręki. No i Smith ma otwartą akcję, którą lubi. I wreszcie
W statystykach. No i spójrzmy, próba podwojenia Smitha.
Smith zagrał sam i trafia do kosza. Jeszcze jest faulowany niebezpiecznie. Pod nim znalazł się D J Pipes. No i wraca ten Smith. Anwil może zagrać do końca kwarty. Pipes szuka pozycji do rzutu. Nie trafił. Ongenda nie zebrał. I jeszcze Smith zdążył wykonać rzut i trafić. Co za akcja Pipesa przede wszystkim, a potem Ike'a Smitha, który wyprowadza Górnik na prowadzenie, przełamując Gilberta. Jest Smith i czterech polskich zawodników. Wiśniewski, Marchewka, Kulka i Wyka. Wiśniewski do Wyki i ten z góry. Tym razem Ongenda źle tej pomocy udziela.
O, bardzo ładna akcja, efektowna.
Turner, on za trzy, nie. Walter i Gilbert niczym tutaj Pantera się przemieścił do ataku i dograł do Goczera. To jest to granie Górnika. Piłka przerzucona, Petrasek wiedział, co chce zrobić i wykończył to. Łączyński bardzo dobrze skorzystał z zasłony i świetnie wykończył to Sulima. Jeszcze nie ma rzutów wolnych, bo to był dopiero czwarty faul. Michalak blisko połowy, naciska Smith. Wychodzą z kłopotów włocławianie. Jeszcze będą zarabiać te sekundy. I Łączyński ucieka od faulu i dogrywa do Petraska. Cóż za zagranie! Anwil w najlepszym swoim wydaniu. Kamil Łączyński. Tutaj pięknie.